Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Od gali K S W pięćdziesiąt cztery minęło trochę czasu, do kolejnej gali trochę tygodni nam zostało. Karty walk praktycznie nie znamy, więc dziś ponownie przedstawię wam moją wizję tej karty walk. Jest to oczywiście no, taka propozycja danych zestawień, ale przede wszystkim okazja, aby ponownie móc z wami na temat różnych zestawień porozmawiać. Wiemy, że prawdopodobnie main eventem będzie tutaj pojedynek Scotta Askhama. Dużo wskazuje na to, że będzie to Tomek Narkun, ale dochodzą plotki, jakoby tutaj rywalem Scotta miał być ponownie Mamed Khalidov, co trochę byłoby dziwnym zestawieniem, tym bardziej na galę studyjną, ale wiemy, że Mamedowi no bardzo zależało na rewanżu z Askhamem, więc, e, być może taką walkę dostanie, kto wie. Dla mnie zarówno starcie z Mamedem, jak i Narkunem tutaj no za dużego sensu nie ma, tak? I uważam, że tutaj na duże wyróżnienie zasługuje niepokonany Cezary Kęsik. Jeśli taką walkę by Askham wygrał, no to wtedy można byłoby pomyśleć na przykład nad takim super fightem i walce o drugi pas, ale póki co Askham w tej średniej ma z kim powalczyć. Słyszymy też, że K S W ma zaczynać budować dywizję kobiet i mówi się tutaj o starciu Sylwii Juśkiewicz z Karoliną Wójcik. Byłoby to bardzo mocne starcie, jeśli K S W nam je ogłosi, to oczywiście postaram się je omówić, ale teraz, no tak jak mówię, chcę przedstawić moją wizję karty walk, więc zapraszam. W pierwszym pojedynku zobaczylibyśmy zawodniczkę Federacji Rizin, Justynę H B. Wiemy, że K S W chciał doprowadzić do walki Justyny z Karoliną Owczarz. Byłby to bardzo duży sprawdzian, no przede wszystkim dla Karoliny od strony sportowej, no ale też, y, byłby to pojedynek, w którym Justyna mogłaby się pokazać z dobrej strony, ale wiemy, że Karolina no wycofała się z takiej walki. Nie wiemy, czy Justyna będzie czekać, czy może jednak zadebiutuje już teraz. No fajnie by było, aby ten debiut w K S W miała już za sobą, bo to na pewno ułatwiłoby jej stoczenie kolejnej walki, która już no, powinna być mocniejsza i która też, no, że wiadomo, pojedynek z Karoliną Owczarz to już byłby taki eliminator do walki o pas. Justyna bardzo mi zaimponowała w momencie, kiedy pojawiła się w Federacji Rizin, gdzie w pierwszej walce z zawodniczką, która wygrywała przez poddania, no sama te poddanie wyczarowała, kiedy z bardzo dobrą, niepokonaną japońską zawodniczką poszła na decyzję i kiedy na gali F F F znokautowała zawodniczkę, która no wywodziła się z tej stójki. I to mi się tutaj podoba, że Justyna no nie szuka łatwych wygranych, tylko chce pokonywać przeciwniczki w ich najmocniejszych płaszczyznach.
Myślę, że Justyna może zajść bardzo daleko i pas K S W jest w jej zasięgu. Najważniejsze to oczywiście nie przegrać pierwszej walki, bo drugiej szansy może nie być, no i zdobywać doświadczenie. Ciężko jest na pewno znaleźć rywalkę dla Justyny, bo tych zawodniczek jest mało i tak naprawdę na myśl przychodzi mi tylko Marta Chojnowska, dlatego że zasługuje na kolejną szansę po tym, jak uratowała walkę podczas gali K S W czterdzieści siedem, jak się nie mylę. Jako nieprzygotowana zawodniczka no nie pokazała się tak najgorzej, więc fajnie jakby K S W dało jej taką możliwość ponownego zaprezentowania się publiczności, tym bardziej, że była otwarta na powrót do K S W. A jest to zawodniczka z podobnym doświadczeniem w M M A, ale też dużym w K jeden. Tych walk wydaje mi się, że zrobiła więcej od Justyny i byłaby takim fajnym sprawdzianem. E, ja bym taki pojedynek zobaczył, bo wiem, że obie panie łatwo nie odpuszczają, więc byłaby to bardzo fajna bitka, tak? I ciekawy wstęp, e, do K S W, bo jeśli Justyna pokonałaby byłą pretendentkę do pasa, no to kolejnym pojedynkiem powinien być już eliminator do walki o pas z Karoliną Owczarz. W drugim zestawieniu mamy zawodników, którzy w debiucie dla K S W przegrali. Jeden przegrał z mistrzem, drugi z obecnym pretendentem, a więc starcie Jakuba Wikłacza z Damianem Stasiakiem byłoby bardzo ciekawym starciem w kategorii koguciej. Nie chcę mówić, że byłaby to walka o być albo nie być w K S W, bo tutaj dopiero panowie się no, rozkręcają, zrobili po jednej walce, ale takie zestawienie ma sens, dlatego że obaj najczęściej wygrywają poddaniami, obaj mieli krótką przygodę z A C B, jeden jest na początku drogi, tę karierę dopiero rozkręca, drugi znów widział tak naprawdę bardzo wiele, bo miał okazję wygrywać i przegrywać w U F C, ale to nie wystarczyło, aby zdobyć pas w K S W. I co najważniejsze, Stasiak nieczęsto walczył z Polakami. Jestem ciekaw, jak bardzo różni się jego poziom od utalentowanego i głodnego zwycięstw Jakuba Wikłacza. I taki pojedynek mógłby wyłonić kolejnego rywala dla Pawła Polityło, ale też przegranego moglibyśmy tutaj skonfrontować z Lemi Krusiciem. Trzecie zestawienie to wyczekiwane starcie dwóch bardzo barwnych postaci kategorii lekkiej. Szuli to zawodnik bardzo otwarty, przyjazny i taki no pozytywnie zakręcony. Gracjan to znów zawodnik, który mówi bardzo mało i sprawia wrażenie takiego twardziela. Te ostatnie dwie przegrane Gracjana, ale też te ostatnie porażki Szulakowskiego bardzo zaskoczyły fanów i zadały im pytanie, co dalej? Nie uważam, aby miał być to pojedynek o być albo nie być, bo obaj panowie w K S W wygrywali, więc jest szansa, że będą jeszcze wygrywać. I tutaj no w takim pojedynku myślę, że wyłonilibyśmy po prostu tego mocniejszego, który mógłby pójść dalej i dążyć do walki o pas.
Myślę, że taki pojedynek bardzo zaciekawiłby kibiców. Oczywiście bardzo lubimy eliminatory, chcemy wiedzieć, kto z topowych zawodników wywalczy sobie walkę o pas, ale ja bardzo lubię, a wręcz kocham pojedynki, w których na szali jest coś więcej niż tylko złoty piękny pas. Czasami jest to takie dalsze życie w M M A czy w danej federacji. No i w takich walkach właśnie o być albo nie być, pojedynkach rewanżowych czy starciach weteranów, e, chodzi po prostu o danie dobrej walki. Na szali zawodnicy stawiają wszystko i czasami te najpiękniejsze walki nie trafiają się w starciach, w których możemy stracić czy zdobyć pas, a w walkach, w której do stracenia już nie ma praktycznie nic i w takich pojedynkach możemy ujrzeć prawdziwość realnej walki i wtedy tak naprawdę możemy wyłonić tego mocniejszego. Więc Szulakowski versus Szadziński to starcie, które tym bardziej dzisiaj jest starciem bardzo ciekawym dla każdej ze stron. Czwarty pojedynek Denis Stojnić versus Stuart Astin. Ja osobiście bardzo czekam na debiut Stojnicia w K S W. Jest to zawodnik na pięknej serii wygranych. Kilka razy już ten debiut mu się przekładał i liczę, że w końcu się tego jego występu doczekamy, tak? Od wylotu Denisa z U F C śledziłem jego karierę i uważam, że jest to zawodnik niewykorzystany. Nie miał okazji zrobić jakiejś większej kariery w tych większych federacjach, tak? A myślę, że no miałby szansę zamieszać i to konkretnie. Wiadomo, że też czas leci i zawodnicy się zmieniają, ale wierzę, że Stojnić jeszcze może nas zaskoczyć i kilka razy mieliśmy okazję zobaczyć, jak tam na dyskotekach robił zamieszanie, więc dobitki ciągnie go non-stop. Wiadomo, że też z rywalem dla Denisa no, byłby problem, tak, bo K S W tych zawodników konkretnych za dużo nie posiada, ale podczas gali E M C pięć odbyła się walka o pas wagi ciężkiej. Pas powędrował do Stuarta Astina, który zwyciężył z Satoshim Ishim, który ponownie nie zachwycił. Myślę, że fani tutaj Stuarta Astina mniej więcej kojarzą, a jeśli nie, to przypomnę, że Anglik miał okazję zmierzyć się z Arturem Głuchowskim, przetoczył się przez Bellatora, Bamme miał okazję powalczyć dla Afrykańskiej Federacji E F C, a nawet pokonać byłego mistrza tej federacji, a obecnie jest na fali dwóch zwycięstw z rzędu. Myślę, że Astin jest bardzo ciekawym i przede wszystkim no, doświadczonym zawodnikiem, tak, posiadającym też silny cios, więc K S W mogłoby go u siebie przetestować, tym bardziej, że wygrał z Japończykiem, a w konfrontacji z Denisem Stojniciem naprawdę mogłaby się wywiązać mała wojenka, ciekawy i elektryzujący pojedynek, bo tutaj no wiadomo, że byłaby to walka, która no po części odrdzewiałaby nam, e, Bośniaka, ale też walka, która no faktycznie pokazałaby nam, na co stać Anglika, który jest bardzo aktywnym zawodnikiem i wątpię, aby ten pojedynek miał się tutaj doczekać rozwiązania przez decyzję, więc stawiam, że naprawdę byłaby to ciekawa walka, której tak bardzo w wadze ciężkiej oczekujemy.
Piąte starcie Michał Pietrzak versus Krystian Kaszubowski. Te starcie nazwałbym eliminatorem do walki o pas, ale też ogromnym sprawdzianem tych charakterów, bo oczywiście obaj zawodnicy są bardzo utalentowani, mają podobny rekord, ale sama konfrontacja tych zawodników jest bardzo ciekawa i powoduje, że ten pojedynek elektryzuje na samą myśl o nim, bo każdy z tych zawodników może zagrozić rywalowi w każdej płaszczyźnie. Wiemy, jak mocni są w parterze, wiemy, jak mocno potrafią bić, ale też wiemy, że da się ich znokautować. Więc ja uważam, że są to bardzo podobni zawodnicy. Obaj też w przedostatnim pojedynku mierzyli się z Soldiczem, obaj swój ostatni pojedynek wygrali i obaj, wygrywając kolejny, mogą nazwać się kolejnym pretendentem. A dla mnie obecnie ich konfrontacja jest ciekawsza od wystawienia ich do walki o pas, tym bardziej w momencie, kiedy K S W jest w posiadaniu tak barwnej postaci, jaką jest Andrzej Grzebyk. Szóste starcie to pojedynek wagi średniej Damian Janikowski versus Łukasz Bieńkowski. Na ten pojedynek czekam od dwa tysiące siedemnastego roku. Łukasz Bieńkowski zaraz po zwycięstwie z Antkiem Chmielewskim rzucił wyzwanie Damianowi Janikowskiemu, chyba jeszcze przed jego debiutem w M M A. Wszyscy myśleliśmy, że to właśnie Łukasz będzie jego kolejnym rywalem, a jednak wybrano Antka Chmielewskiego, który właśnie z Łukaszem przegrał. A sam Łukasz na trzy lata pożegnał się z K S W, przegrywając poza federacją z Haratykiem na Babilonie, na R C C w Rosji i powracając do K S W również przegrał z Tomaszem Drwalem. Damian Janikowski po trzech naprawdę mocnych wygranych musiał zderzyć się ze ścianą w postaci Michała Materli, później doznał porażki z rąk Aleksandra Ilicza, odbudował się na Tonym Gilesie, ale przegrał w superfajcie z dużo większym Szymonem Kołeckim. Więc obaj chłopaki za dużo tych wygranych nie odnieśli w ostatnim czasie. Obaj pokonali Chmielewskiego, obaj mieli okazję zmierzyć się z weteranami, Damian z Materlą, Bieńkowski z Drwalem. Obaj te walki przegrali przed czasem, ale też trzeba pamiętać, że odnieśli wiele cennych zwycięstw przed czasem, przez nokauty, tak? Wiadomo, więcej tych wygranych i takich mocniejszych wygranych miał Łukasz, dlatego dla Damiana byłby bardzo ciekawym przeciwnikiem, nie takim, który wyszedłby po prostu po kasę, tak jak zrobił to Tony Giles, ale byłby to zawodnik, przeciwnik, który za wszelką cenę chciałby wygrać i co najważniejsze, byłoby to starcie z postacią o podobnym doświadczeniu i silnym ciosie, co powinno sprawić wiele problemów Damianowi. Ale myślę, że byłoby to bardzo wyrównane starcie, raczej nie wyróżniłbym tu faworyta, a po prostu no byłoby to ciekawe zestawienie dla samych zawodników, ale też kibiców, którzy tym M M A interesują się troszeczkę bardziej. Więc ja mam dużą nadzieję, że właśnie kolejnym rywalem Damiana będzie właśnie Łukasz Bieńkowski.
Siódmy pojedynek, walka o pas, Roberto Soldic versus Andrzej Grzebyk. Jest to walka, która musi się odbyć. Panowie mają identyczny rekord, w podobnym stopniu budzą zainteresowanie kibiców, nokautują rywali, toczą bardzo efektowne walki w stójce, ale przede wszystkim to, co ich wyróżnia, no to nie tylko ten, ta umiejętność toczenia efektownych walk, ale też obaj zawodnicy potrafią udźwignąć ciężar własnej osoby i mistrzostwa. Andrzej Grzebyk zdobył dwa pasy mistrzowskie Federacji F E N, stał się naprawdę wielką gwiazdą. Roberto Soldic potrafił zdobyć pas K S W, ale też potrafił wrócić po niego w momencie, kiedy go stracił i na długo zachować go na swoich biodrach. I tutaj w przypadku tego zestawienia nie ma mowy o tym, kto jest dla kogo większym wyzwaniem, bo ja uważam, że panowie są na podobnym poziomie, mają identyczne doświadczenie i wcale nie skreślam tutaj Andrzeja Grzebyka, a wręcz uważam, że jest jedyną postacią, która nie tylko dzięki swojej barwnej postaci może być dobrym i ciekawym mistrzem, ale też dzięki piekielnie mocnym umiejętnościom może podjąć się walki z Roberto jak równy z równym i go w tej stójce pokonać. Przede wszystkim ze względu na swoje serce do walki, tak? Bo widzieliśmy, że Roberto da się znokautować i tam już Roberto nie wstawał, a kilka razy widzieliśmy, że Andrzej Grzebyk padł na deski, a mimo to wstawał i walczył dalej, tak? I myślę, że to jest ten klucz do zwycięstwa w walce z równie mocnym strikerem, tak? Te, te, te serce do walki może tutaj Andrzejowi przynieść bardzo wiele, ale przede wszystkim też zapewnić możliwość stania się taką kolejną gwiazdą K S W, bo w tej kategorii wygrywa bardzo dużo zawodników, ale nie każdy potrafi wyjść do walki z taką mistrzowską atmosferą. A to, co zrobił Grzebyk podczas gali K S W pięćdziesiąt trzy, to tylko mnie utwierdziło w przekonaniu, że nie tylko jest gotowy na walkę o pas, ale też zasługuje na tę walkę jak nikt inny. Co-main event tej gali już sobie omówiliśmy. Jeśli nie widzieliście tego filmiku, to bardzo Was do niego zapraszam. Znajdziecie go w karcie w prawym górnym rogu. A w walce wieczoru bardzo chciałbym zobaczyć Cezarego Kęsika. Jest to zawodnik, który w Federacji K S W odniósł już dwie wygrane walki. Pierwszą technicznym nokautem, drugą przez poddanie z pogromcą Damiana Janikowskiego Aleksandrem Iliczem. Do tego jest to zawodnik, który dzierży pas Federacji T F L, gdzie ciągle wygrywa i co najważniejsze jest niepokonany. I fajnie, aby w końcu mógł powalczyć z postacią, która realnie mogłaby mu zagrozić. Scott Askham wygrał z dwiema naszymi legendami, Michałem i Mamedem, pokonał Wucika, więc takie rewanże czy trylogie na obecną chwilę raczej nie są potrzebne. Ja bym dał się tym naszym chłopakom odbudować, przede wszystkim dałbym fanom wyczekiwaną walkę Drwala z Khalidovem, rozkręciłbym, y, Michała Materlę, no a Scotta właśnie konfrontowałbym z postacią, która również jak on jest głodna zwycięstw, no i przede wszystkim młodsza, tak?
Z każdym też pojedynkiem Kęsik udowadnia, że jest w czołówce, ale przede wszystkim udowadnia, że stać go na więcej, bo na dwanaście pojedynków Kęsik do decyzji doszedł tylko raz, więc czemu by tego ogromnego potencjału nie wykorzystać w przywróceniu pasa wagi średniej do Polski? Myślę, że Cezary Kęsik jest już w pełni ukształtowanym zawodnikiem, którego nie potrzeba już budować, którego nie potrzeba sprawdzać, a któremu po prostu trzeba rzucić wyzwanie w postaci walki o pas. A co wy myślicie o tej karcie walk, bądź co byście tutaj zmienili? Komentarze do waszej dyspozycji, a ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie i zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!